Siemanko, z tej strony Oliver i dzisiaj El Clasico.
Arek. Tak, nawet dwa El Clasica, bo w Niemczech jest yy,
Borussia kontra Schalke,
Borussia kontra Schalke, czyli top Spiel, taki super mecz w Niemczech i w hiszpańskie El Clasico za niedługo.
Barcelona i Real.
Tak, Barcelona Real startuje pierwsza, bo już o szesnastej na żywo w telewizji, a Borussia gra z Schalke o osiemnastej trzydzieści. Także dzisiaj dzień piłkarski, jeszcze ja potem będę z Oliwerkiem Ajax
Mhm. Ajax Venlo, Legia, Bundesliga chyba, bo, bo katastrofa.
z Pogonią, także Polska Liga, Bundesliga, dużo lig, także dzisiaj super dzień, <laughs> piłkarski dzień, także oglądajcie, jak lubicie oczywiście. I co, mamy dzisiaj jak dwa klasyki, to dziesięć saszetek, czyli wiadomo, jak się trafi jakiś ten, to
dziesięć saszetek. Ten. Barcelona, B V B, Schalke czy Real to jeden punkt.
tak.
Mhm.
I zaczynamy, no, zobaczymy, kto wygra, czy jest ten mecz, jeden ten, jeden ten, także
El Clasico.
dwa klasyki dzisiaj, ciekaw jestem.
Corinthians.
Mhm. Tu dajemy na bok.
Inter.
Inter Mediolan.
I mamy już dwa punkty.
Godin już nie gra w Inter. Ohoho, czyli po...
Reala znaczek nie mamy.
nie mamy Reala znaczek, Oli mówi ci jeden zero i Sergio Ramos na dwa zero, czyli Oli, daj niżej saszetki może, wiesz co, damy je tak może na...
I
I co tam jest?
Andrada z Boca Juniors.
Aha, czyli o, tak będzie sobie otwierał, na kubce będą, nie? No nie, daj na kubkę.
A, tak, tak.
Daj na kubkę, będzie więcej miejsca i przejrzyściej będzie, tak?
O, Paryż.
Paryż, dzisiaj Paryż, nie gra.
O, nie mamy!
Proszę, Kylian Mbappé na złociaku, bardzo ładna naklejka.
Kylian Mbappé.
Bardzo mi się podoba.
E, Ajax mamy już.
No.
Ja chciałam Ajax kontra Venlo, ale nie ma Venlo.
No, Venlo nie ma w albumie, także nie możemy zrobić. Giovanni dos Santos.
Naklejka Corinthians.
O, kolejna do powtórkowa już.
Mohamed Hochkus jakiś.
Tak, ten pan gra online.
No tak.
Dobra, czyli co?
Online.
Dortmund zero zero, Real już wygrywa na wyjeździe w Barcelonie dwa zero. Ale mecz, ale mecz, co?
O, Marti, o, Martinez.
Tak, z Ajaxu. Super elegancko.
Salvio. Jakiś.
Eduard Salvio. Klub, nie, to jest Boca Juniors, nie?
Mhm. Mhm. Ol, Oho, A i Valdes.
Ochoa i Valdes.
Valdes. Oj, mamy ataków.
Atletico Madryt, Diego Costa i João Felix. Dwaj dobrzy zawodnicy, napastnicy.
<coughs> Dzięki.
Zdrówko. <laughs> I zdrowencio, ekscelencio.
I też dobry zawodnik.
Rashford i Martial, Manchester United. Także dzisiaj się cieszymy na mecze. Ja przynajmniej, nie wiem jak Oli.
Me too.
YouTube, masz ze mną, będziesz oglądał ze mną?
Mhm. El On.
No to fajnie. Tak, Olympique Marsylia.
O, mamy Ajax,
O, szatnia Ajaxu, super, bardzo fajna szatnia. Ładnie te koszulki wyglądają, tak powiem.
Boca,
Mhm, to jest Lopez i Weigand.
Brasil, Mexico i os.
Mhm, to gdzieś przychodzi z tyłu Brazil, Mexico.
I ta ostatnia to jest o!
Tak, czterysta trzydzieści jeden. Ostatnia, o, o, no, dla tych, co Schalke lubią, to fajnie.
O, o, o,
Fajny znaczek, znaczek po znaczek. Tu patrz, dwa znaczki, tu na razie znaczki strzelają. Czyli jeden zero dla Schalke.
Lazio,
No to by była niespodzianka, jakby Schalke dzisiaj wygrało. Schalke ma tylko jeden punkt po już kilku spotkaniach, a Dortmund raczej jest faworytem.
Lazio, Atletico,
Atletico Madryt, Kok, Koke i Saul.
Olympique Marsylia.
Znaczek też ładny, te znaczki są ogólnie ładne.
Oho, tutaj mamy te same, te, te, no, no takie specjalne jakieś, jakieś dziwne.
To są y, plakaty, tak? To jest tak, naklejki specjalne. I ten dziewięćdziesiąt cztery World Cup w U S A był w dziewięćdziesiątym czwartym roku, Oliver.
Ile saszetek? Dwa, trzy, cztery, pięć saszetek.
No na razie ten Oli, daj na razie na kubkę, będzie się.
Kubka, kubka.
No nie kubka ten, tylko kubka taka, wiesz. No. I ty ten, ty, te twoje sztukowanie. Nie.
Real ma trzeci punkt.
Real Madryt, znowu obrońca Rafael Varane, czyli trzy zero dla Realu.
Mazraoui i Martinez.
Ajax Amsterdam.
Gomez, Van Dijk.
Gomez i Van Dijk, czyli Liverpool. Van Dijk się ciężko skontuzjował, znaczy jego skontuzjowali bramkarz.
B V B.
Tak, mamy tu wyrównanie, Borussia strzela i po jeden.
Aguero.
I Sergio Aguero.
City.
Tak, wracając do Van Dijk'a, Oli, nie wiem czy pamiętasz, Van Dijk się ostatnio w lidze skontuzjował, bramkarz go tak skontuzjował, że kilka miesięcy nie będzie grał.
Man City.
Po, no, poważna kontuzja kolana.
O, no.
Tak, w meczu ostatnim ligowym z Evertonem.
E, nie wiem.
I lecimy, bramkarz Olympique Mandanda.
O, mamy dwóch Bayernów, Alaba i taki ten.
Ale Bayern, tak, jest Lewandowski też, Goretzka, Müller i ten, ten obok Goretzki to kto?
Lewandowski. Pokaż. Ten jest, e, nie wiem, Winter chyba.
Nie wiem.
<laughs> I Alaba.
Alaba,
Rabiot i Pellegrini. Pellegrini?
Juventus,
Perin i Mandanda.
Olympique Marsylia. Tak, Mandanda był przed chwilą na dużej naklejce, teraz jest na małej. No, ile to jeszcze zostało? O, trzy, no, remis, a tu Real robi co chce na Barcelonie.
Eh.
Można tak powiedzieć. Juventus.
Coś ja widziałem.
Coś ty widziałeś.
Nawet i trzy.
Co trzy?
Corinthians. Trzy gole będą, ale nie powiem.
Tak, ty już wszystko tam podglądasz, ty.
Real.
O, o, Real, ale mecz. Marcelo do spółki z Casemiro. cztery.
Nastritch.
O, o, czyli Schalke wychodzi na prowadzenie.
dwieście dwanaście.
I co to? Znowu Schalke? Aha, bujna koszulka. No to proszę Państwa, to by była duża niespodzianka, jakby trzy jeden było.
B V B E, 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 E.
Ale jeszcze dwie saszetki
O, Lazio znaczek potrzebujemy od kart.
na karcie. No, nie znaczek, no tak, znaczek, tak. Lazio znaczek, ale w kartach potrzebujemy, coś nie chcę.
Ty patrz, znowu takie dwa na...
Carlos Tevez na złociaku.
I znowu taka na sama naklejka.
Tak, no, chodzi ci o dużą, tak?
No.
Giovanni Dos Santos znowu był dzisiaj już, nie?
No, Corinthians też.
A znowu ten... Ej, no co? Już mamy pięć naklejek.
O.
Uuu, Paris, autobus, ale busik. No takim to można jeździć na mecze, co?
No.
I proszę Państwa, my tu gadu gadu, a tu ostatnia saszetka.
Ty, popatrz, popatrz.
Znowu Barcelona, znaczy znowu, no teraz akurat.
Hello!
Barce- A, no widzisz, dobrze, przepraszam pana, czyli jest gol pierwszy, Bayern, Serge Gnabry.
I Bajeroki.
No nie zauważyłem. Może się zdarzyć?
To jest połów
Tak, to jest, no tak, niech ci będzie.
Linie.
Mhm. Co?
Von die Grenze.
Tak, to jest FIFA Muzeum w Zurychu.
I mamy d... No, i Zurich teraz wygląda.
No, <laughs> Barcelona jedzie, jedzie, drugi gol.
I mamy
I ostatnia naklejka Manchester.
Manchester City. Manchester City.
No, mów ładnie, tak.
Okej.
Czyli koniec meczów, dwa klasyki zakończone.
Okej. Yes, of course. Mhm.
Niespodzianki dwie, bo wygrywają dwa razy goście i co bardziej niespodzianką jest, żeby Schalke wygrało na Dortmundzie. Może się zdarzy, kto wie dzisiaj.
Ej, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
No i Real Madryt aż cztery gole strzela na Barcelonie, cztery dwa.
cztery, dwa. Barcelona.
To akurat jest możliwe, zobaczymy, jak to dzisiaj się potoczy. Tak, także jestem ciekaw, jak się prawdziwe mecze potoczą u nas.
Ile to toczy, jak toczy. Ja jestem za Barceloną, a ty?
Ty jesteś za kim? Ja jestem za Realem i za Dortmundem.
Albo ja teraz też Real, a ja jestem za B V B.
No, no możesz, możesz być.
B V Schalke taki, no.
Mm. No Schalke jest w tym sezonie słabe, ma tylko jeden punkt na nie wiem ile tam było już kolejek, osiem chyba.
<laughs> Naprawdę?
Tak, Schalke ma tylko jeden punkcik, na ostatnim miejscu są, ale to są derby, derby Zagłębia Ruhry.
A mieliśmy dzisiaj piłkę grać i ja z moim kolegą mówiliśmy o Schalke.
Tak się mówi w Niemczech. Mhm. No i tak.
I było to tak.
No.
No nie wiem.
Także fajnie. Oglądajcie dzisiaj prawdziwe mecze, jak możecie, jak lubicie.
No i pi to była chyba ta jedna naklejka, co się trafiła, taki, no.
Hmm. Jaki?
No taki znaczek.
No tak, aha, taki, no to taki trójkącik, o to ci chodzi.
Mhm.
Ale wynik jest trzy jeden dla Schalke, cztery dwa dla Barcelony. Zobaczymy, jak dzisiaj wpadnie w prawdziwych meczach na żywo, jak się tam będzie te mecze.
Yes, of course. Schalke na pewno nie wygra.
Także dziękujemy za uwagę, zapraszamy na następne filmy, pozdrawiamy.
Mhm. Subskrybować proszę, łapki do góry.
Prosimy tak, łapki do góry i się miejcie, nie dajcie się koronawirusowi.
No i siedźcie w domu.
Bądźcie zdrowi i no i to.
No i to.
I miłego weekendu.
No i to. No.
Pa!
Pa.